Promowaniem tej niedostępnej do tej pory dla ogółu mieszkańców atrakcji mają zająć się pasjonaci historii, zrzeszeni wokół tak zwanego projektu Arado, czyli kamiennogórskiego kompleksu podziemnych korytarzy. Tunele biegnące między innymi pod wzgórzem Kościuszki według szacunków mają długość około pięciu kilometrów. Urząd Miasta dokonał już pełnej oceny stanu technicznego. Jego wynik jest pozytywny. Można bez przeszkód wykorzystywać tunele jako atrakcję turystyczną.
Przegląd jest pozytywny. Wykonaliśmy też pełną dokumentację podziemi, bo taka nie istniała. Firma Arado to jest ta firma, która regularnie od kilku lat na trzeciego maja przeprowadza tutaj inscenizacje militarne. Firma, która prowadzi dwie, dwa tego typu obiekty. Jeden to jest Fort Gerarda w Świnoujściu, który widzieliśmy i rekomendacje pana prezydenta Żmurkiewicza są bardzo dobre. Drugi to jest, to są podziemia w Kamiennej Górze, gdzie też pan burmistrz bardzo dobrze o nich mówi.
W przyszłym tygodniu odbędzie się spotkanie pomiędzy przedstawicielami projektu Arado a prezydentem miasta w sprawie wydzierżawienia obiektu na dwadzieścia lat.
Będzie to mocna współpraca z podmiotem, który będzie ten obiekt prowadził. Tak? Nie znana jeszcze dokładnie, jaka to będzie formuła. Natomiast biorąc pod uwagę możliwości czy ich doświadczenie w tego typu, wprowadzeniu tego typu działań i między innymi atrakcja, jaka miała miejsce, wspólne zwiedzanie z rekonstruktorami, może to być na pewno mocny punkt, w który będzie powodował, że oczy turystów będą również skierowane w stronę Jeleniej Góry.
Do finalizacji projektu potrzebna będzie jedynie zgoda Komisji Rozwoju na wydzierżawienie obiektu. Jest zatem bardzo prawdopodobne, że jeleniogórskie podziemia zostaną udostępnione zwiedzającym na wakacje przyszłego roku.